Halo, halo moje drogie, dzień dobry, dzień dobry. Zobaczymy, czy wszystko działa. Czy mnie widać i czy mnie słychać, czy też nie? Poczekam na jakieś wasze reakcje. Czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać, jesteście, machacie, to, to wydaje mi się, że tak, jeżeli coś będzie nie tak, obowiązkowo dawajcie mi tutaj o tym znać. Dzisiaj będziemy mówiły o, krótko, o ile da się właśnie powiedzieć krótko o rozwoju niemowlaka, to bardzo bym chciała poruszyć jedną kwestię, bez której nie możemy potem pójść dalej. Dlatego dzisiaj live'a zaczynam właśnie od tej jakże istotnej informacji. Dobra, najpierw Wam powiem kilka konkretów z biznesu, bo pytacie o planer Mamy i Bobasa. On w lutym jest w sprzedaży. Nie wiem ile, bo powiem Wam szczerze, nie byłam policzyć stanu jeszcze, ale ze, ze sto sztuk na pewno będzie, więc jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę w lutym się załapać na planer Mamy i Bobasa, planer na pierwszy rok życia mamy z dzieckiem, to śmiało. To śmiało na stronie w w w kropka fizjoterapeutka w ciąży kropka p l. Planer jest w zakładce sklep i można śmiało kupować. I on tam jest, i on tam na Was czeka. Jeżeli ktoś robił zamówienie w tym tygodniu, to te zamówienia wyjdą wszystkie w piątek, więc w poniedziałek się ich spodziewajcie. Mam nadzieję też, że paczki z tamtego tygodnia wszystkie doszły, bo z jedną paczką mieliśmy problem. Zagubiła się gdzieś tam, dotarła do nie tej mamy, co trzeba. Bardzo dziękuję Wam, tej mamie konkretnie, że, że zgłosiła, że dwa planery dotarły do niej, że przesłała go dalej. No i mam nadzieję, że on już jest na miejscu u, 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 tej, u tej konkretnej mamy, do której miał dotrzeć. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Napijcie się czegoś ciepłego, ja też. I krótko o rozwoju niemowlaka. Bo wczoraj Wam zadałam pytanie, z czym Wam się rozwój niemowlaka kojarzy. I teraz Wy się tak zastanówcie. Cześć, cześć, cześć kochane. Wy się zastanówcie teraz, z czym Wam się rozwój niemowlaka, w ogóle rozwój dziecka, z czym Wam się w tym pierwszym roku właśnie tak kojarzy. Bo najczęściej ja dostaję pytania tutaj na Instagramie, chociaż całkiem się tym nie zajmuję, kiedy dziecko moje usiądzie, kiedy powinno usiąść, kiedy powinno zacząć chodzić, dlaczego jeszcze nie pije przez słomkę, dlaczego nie stawia wieży z klocków, kiedy powinno się przewracać z brzuszka na plecy, z plecków na brzuszek. No i powiem Wam tak, że dziecko z plecków na brzuszek zacznie się przewracać, no, że tak powiem wtedy, kiedy się zacznie przewracać, słuchajcie. Stworzyłam dla Was ostatnio tabelkę z tymi kamieniami milowymi, które dziecko jakby osiąga w pewnych etapach swojego życia, ale mam ogromne wątpliwości, czy je tutaj umieszczać, czy Wam tutaj dawać, bo ja bardzo, bardzo bym nie chciała, żebyście się nimi sugerowały w prawidłowym rozwoju Waszego dziecka.
Bo te okna rozwojowe, czyli coś, co sugeruje coś bardzo szerokiego, są właśnie szerokie. Te widełki na zdobywanie umiejętności są bardzo szerokie, więc jeżeli jakieś dziecko na przykład zaczyna chodzić w dziesiątym miesiącu, a wasze maleństwo zaczyna chodzić dopiero w siedemnastym miesiącu, to tak samo dziecko z dziesiątego miesiąca i to z siedemnastego miesiąca rozwija się prawidłowo, tylko w swoim tempie. I to jest ta kwintesencja prawidłowego rozwoju, żeby dać dziecku tą przestrzeń, żeby rozwijało się swoim torem, w swoim tempie, nie przyspieszając, nie przyspieszając niczego, żeby on miał na wszystko czas po swojemu. Więc nie musimy się frustrować, że dziecko na, pierwsze, na pierwszy roczek nie zrobi pierwszego kroczku, pierwszy roczek, pierwszy kroczek, bo może go zrobić później i to jest uwarunkowane genetycznie. No nie da się tego przyspieszyć. Być może się da, ale czy jest sens po prostu? Więc tu trzeba się zastanowić, co jest najważniejsze w rozwoju dziecka, bo my tak stawiamy na ten piedestał ten rozwój motoryczny, rozwój fizyczny, że dziecko takie najważniejsze, żeby się rozwijało fizycznie, bo fakt, no dziecko, które się rodzi od takiego całkowicie uzależnionego od nas, takiego bobaska, który leży i trzeba się nim całkowicie opiekować, staje się powoli taką autonomiczną jednostką, która jest samodzielna, która już od nas zaczyna odchodzić. Już na pierwszy roczek, no gdzieś faktycznie, może nawet trochę później, te dzieci już tak widać, że od tej mamy odchodzą nieco, żeby tego świata doświadczać. I ten rozwój fizyczny w tym roku jest bardzo szybki. Ale ten rozwój fizyczny, jakby umiejętności fizyczne chciałabym, żeby się traktowały jako takie swego rodzaju narzędzie bardziej. O, o właśnie, może takie narzędzie niech to będzie, które dziecko zdobywa. Ale teraz co zrobić, żeby ono to narzędzie mogło zdobyć, żeby ono chciało zdobyć to narzędzie? No i zasada jest jedna, że najlepiej wspierać rozwój niemowlaka, rozwój dziecka, no nie przeszkadzając mu. No i co to znaczy nie przeszkadzając? Bo przecież rynek oferuje tyle fajnych rzeczy i tyle pięknych ubranek na, na rynku jest, że chciałoby się wszystko kupić, żeby dziecko wszystko miało. Ale nie mylmy rozwoju dziecka, rozwoju niemowlaka z zabawkami edukacyjnymi, bo tu chodzi o relację z rodzicem. Więc jeżeli faktycznie użyjemy tej zabawki albo po prostu położymy dziecko na macie takiej tej edukacyjnej z tymi pałonkami, żeby tam po prostu leżało przez pół dnia, no to to nie jest forma edukacyjna. Dziecko, żeby mogło się prawidłowo rozwijać, już Wam to mówiłam i mówić Wam właśnie będę, że najważniejsze dla rozwoju niemowlaka jest bliska relacja z rodzicami. Dobre relacje z każdym członkiem rodziny, z mamą, z tatą, z psem, z babcią, ze wszystkimi, czy tam w jakiej kolejności to, to ułożycie. Każda relacja jest ważna, a nawet relacja wasza z partnerem, wasza z dziadkami, wasza <laughs> ze zwierzęciem w domu, bo dziecko na tej podstawie uczy się, jak kontrolować własne emocje, jak tworzyć relacje też między innymi, a z drugiej strony tak sobie myślę, że wszelkie jakby nie deformacje, ale jakieś zaburzenia może w dalszej rozwoju tej motoryki wynikają właśnie z tych złych relacji w domu. Tak też może być. No my dorośli co robimy, kiedy się stresujemy? Napinamy się, ramiona do góry. Garbimy się od razu, kiedy jest jakaś sytuacja stresowa. No to jest taka, taka sylwetka, słuchajcie. Czy to jest, czy to jest dla nas, dla dorosłego w porządku? Nie. A dla rozwijającego się dziecka? Tym bardziej. Ale kiedy dziecko się czuje zagubione, czuje się źle, też będzie broniło się tak. Swoje ciało będzie zamykało. Więc jeżeli dziecko, które się rozwija, rozwija się w nieprzyjemnej atmosferze w domu, no będzie się rozwijało po prostu tak. I ja wiem, kłócimy się czasem, <laughs> no zdarza się. Ale starajmy się tego nie robić przy dzieciach. Starajmy się nie wymieniać tych mniej przyjaznych <laughs> zdań przy nich, bo, bo one niczym nam tutaj nie zawiniły. Starajmy się trzymać dobre relacje w domu, żeby one mogły czerpać jak najwięcej miłości zewsząd, żeby stworzyć w nich takie poczucie chęci zdobywania świata, chęci odkrywania świata. Bo to, jak my będziemy się zajmować maleństwem w tym pierwszym roku życia, będzie predysponowało do tego, co on będzie preferował w późniejszym życiu. Czy on będzie raczej wolał, no już tam o temperamencie mówiłam ostatnio, ale czy on będzie właśnie wolał siedzieć w domu na kanapie już jako dorosły człowiek, czy wyjść do świata, pójść zobaczyć drzewa, ptaki i, i cieszyć się otaczającą go przyrodą. No, więc ja wiem, utarło się, że ten rozwój fizyczny to jakby go postrzegamy jako wspieranie rozwoju niemowlaka, ale u mnie na kanale przez ten miesiąc yy, raczej się spodziewajcie wspierania rozwoju niemowlaka pod względem takim emocjonalnym, bo ta higiena emocjonalna uważam, że jest najważniejszym spektrum do prawidłowego rozwoju, ważniejszą niż, ten, niż wspieranie rozwoju fizycznego, bo jeżeli dziecku nie będziemy przeszkadzać, jeżeli stworzymy mu warunki pełne miłości i bezpieczeństwa, będziemy go układać na tej podłodze, na, na otwartym podłożu, żeby mogło ćwiczyć, to jest w zupełności wystarczająca rzecz do tego, żeby dziecko mogło się prawidłowo rozwijać. Ono samo chętnie chce doświadczać świata, ono samo chętnie chce zdobywać nowe umiejętności. Jesteśmy stworzeni tacy ciekawcy troszeczkę, więc nie zabierajmy tego dziecku. Jeżeli mu na to pozwolimy, stworzymy mu przestrzeń, to prawdę mówiąc, dziecko nie potrzebuje żadnych zabawek, żeby, żeby się prawidłowo rozwijać. Ale wiadomo, no urozmaicają nasze życie, nam pomagają coś nowego wdrożyć do naszego życia, nam pomagają jakby bawić się z dzieckiem, bo to wiadomo, zabawki kupujemy chyba bardziej dla siebie niż dla dzieci. Więc ja nie jestem jakaś tam przeciwna zabawkom, mam ich całą masę i jak Lena wykazuje chęć zabawy samodzielnej, to jestem przeszczęśliwa i na to pozwalam, nie wpycham się na siłę, ale kiedy angażuję mnie w swoje zabawy, to ja po prostu oddaję jej wtedy siebie, tym bardziej, że mam na to czas i, i uważam, że, że po to jestem, żeby jej to, żeby jej to dać po prostu. Ale też, dobra, to już jest inny temat, ale chciałabym, żebyście nie zapominały mimo wszystko o sobie i jeżeli możecie odpocząć, to odpoczywajcie, jeżeli możecie zrobić coś dla siebie, to róbcie coś dla siebie, żebyście nie zatraciły siebie jakby w tym rodzicielstwie, bo to też jest bardzo ważne.
No dobra, no to już wiecie, że do wspierania prawidłowego rozwoju e, dziecka najważniejsza jest bliska relacja, dobra zabawa, dziecko uczy się przez naśladowanie, dziecko uczy się przez zabawę, dziecko uczy się przez śmiech, który niesamowicie mocno wspiera rozwój naszego mózgu, więc wszelkie zabawy, które będą angażowały wasze szczęście w to wszystko, tak samo dziecka, jak i rodzica, będą zabawi-, zabawami wspierającymi rozwój. I teraz bardzo często się spotykam z książkami, gdzie tylko tak też inaczej ciężko to sklasyfikować, że w dziesiątym miesiącu najlepiej z dzieckiem bawić się tak, tak, tak i tak, na podstawie jakichś umiejętności, które już wtedy powinien posiąść. No ale właśnie zobaczcie, że dziecko w dziesiątym miesiącu, no dobra, dajmy ósmy miesiąc, może już stabilnie siedzieć i można się bawić w zabawy siedzące już, że tak powiem, angażujące trochę tą formę. No ale może być dziecko, które usiądzie dopiero za dwa miesiące na przykład. I już tych zabaw, tych samych możemy nie zrobić. Więc jakie zabawy? To nie będą zawsze te same zabawy. To będą zabawy, które dziecko wykazuje, że ma chęć wykonania i rodzic, bo rodzicowi też to się musi podobać. Tak samo jest przy rozszerzaniu diety. Właśnie wczoraj akurat mi się ten temat nawinął, że kiedy się rozszerza dietę? Teoretycznie według Światowej Organizacji Zdrowia, która podaje, że rozszerzamy dietę dopiero po szóstym miesiącu, do szóstego miesiąca tylko mleczne pokarmy, a po szóstym miesiącu zaczynamy wdrażać stałe pokarmy. Ale jeżeli chodzi o rozwój somatyczny jakby naszego organizmu, już w siedemnastym tygodniu, mniej więcej, to jest zawsze plus minus, nasz organizm jest jakby gotowy na przyjmowanie stałych pokarmów. I ja na przykład zdecydowałam się w połowie czwartego miesiąca na podanie Lenie stałego pokarmu w postaci jednej łyżeczki zblendowanej dyni. I podałam ją tylko dlatego, że właśnie widziałam, kiedy ja jadłam, Lena już tak na mnie gapiła, że czułam, że zje mnie po prostu. Ona y, otwierała buzię, kiedy ja wyciągałam łyżeczkę, była taka bardzo aktywna, kiedy my zaczynaliśmy jeść, więc ja czułam, że ona jest na to gotowa, więc wykorzystałam ten moment, wspierając ją, podałam jej tą łyżeczkę z tą dynią i no, nazwijmy to zjadła, bo wiadomo, jak wygląda pierwsze jedzenie wszędzie. Wszędzie jest, więc też się takich rzeczy nie bójcie. Jeżeli widzicie, że wasze dziecko jest do czegoś gotowe, to nie spowalniajcie tego procesu, bo jest wam wygodniej. Jeżeli wasze dziecko zaczyna otwierać szuflady, tak je zorganizujcie, spróbujcie chociaż. Ja sobie poradziłam w ten sposób, że jedną dolną szufladę zostawiłam, a drugą nad nią wyjęłam całkowicie, żeby nie było możliwości przytrzaśnięcia sobie palców w ten sposób. Więc miałam jakiś tam większy spokój, oczywiście musiałam siedzieć koło Leny, więc jeżeli dziecko już jakby podejmuje takie etapy, podejmuje takie czynności, to pozwalajcie mu się rozwijać, pozwalajcie mu się bawić w ten sposób. Jeżeli on jest na coś gotowy, to hej, do przodu.
Ale jeżeli wasze dziecko, nie wiem, właśnie dajecie mu jakąś zabawkę, ono tam gdzieś odtrąca, albo chcecie się z nim coś pobawić, nawet w akuku, też dziecko nie musi mieć ochoty i nie być jeszcze gotowe na ten rodzaj zabawy, to też na siłę się z nim w to nie bawcie. Może, może to nie jest właśnie ten czas, może to nie jest jego etap, może teraz on się jakby całkiem czymś innym interesuje i nie ma co na siłę dziecka bodźcować. Ja właśnie pamiętam taki moment, kiedy Lena w ogóle nie była akuku zainteresowana, a dzieci już w jej tygodniu były całkowicie, już tam gdzieś reagowały, śmiały się, otwierały oczka, a ona była taka całkowicie bierna. Ja mówię, coś jest, mówię, nie tak, mówię z moim dzieckiem, mówię, no jak, jak to tak? Ale na szczęście dosyć szybko się, się zorganizowałam, że ona wcale nie musi się chcieć bawić w to akuku, a potem przyszedł czas, że bardzo sama już angażowana, żebyśmy się to cały czas bawili. Yy, więc najważniejsze w zabawach, w jakiejkolwiek zabawie, jest wasza dobra zabawa, wasza wspólna dobra zabawa, żebyście się śmiali, żeby to jakby budziło wiele emocji pozytywnych w was obydwojgu, i w dziecku, i w tobie. Żebyście chętni, to będzie nie dość, że zacieśniało wasze więzi, to jeszcze będzie wspierało właśnie rozwój waszego dziecka. No więc dobre nastawienie, bliski kontakt i no chcę wam powiedzieć, że nie ma takiego chyba jednego przepisu dla każdej rodziny na wspieranie rozwoju niemowlaka, żeby to wszędzie wyglądało tak samo, bo tak się chyba po prostu nie da. Każde dziecko rozwija się w swoim tempie, swoją indywidualną ścieżką, swoim torem i nie przyspieszajmy tego. Jeżeli dziecko koleżanki już siedzi, stoi, biega, pije ze słomki, układa wieżę z klocków, nakłada kółka na, na patyk, to niech to robi. Jeżeli było na to gotowe, to super, ale jeżeli twój maluszek jeszcze nie jest, to spróbuj znaleźć takie sposoby, żeby go zainteresować w inny, w inny sposób jakiś, inaczej go zabawić. I tak samo możecie bardzo dobrze wykorzystywać zabawki czy zabawy z pierwszych miesięcy życia w dziesiątym, dwunastym, bo na każdym etapie rozwoju dziecko inaczej będzie się bawiło zabawką. Tak samo uważam, nie powinno się mówić starszym dzieciom, które złapią grzechotkę i zaczną, zaczną się nią bawić, albo jakieś takie niemowlakowe zabawki i mówi mu się, że to jest zabawka dla dzidziusiów, że czemu się tym bawi. Ale skoro on w tym dostrzegł coś, co go zainteresowało, no to pozwólmy mu na to, pozwólmy mu, żeby w tej jego przestrzeni zainteresował się jeszcze tym bardziej, jakby wesprzyjmy to, co on chce w tym zobaczyć w ten sposób, nie, nie ograniczajmy dzieci. Dobra, na koniec. Mówiłam, że to będzie krótka relacja. Nawet wody nie dopijamy. Słuchajcie, ciepłą wodę lubię pić. Nie wiem, co wy tam ciepłego pijecie.
Ale miłe rzeczy mi piszecie, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Powiem Wam, że cieszę się. Cieszę, cieszę się, że stworzyłam tutaj taką, taką grupę szczęśliwych mam, przyszłych mam, mam i ich dzieci, że rośniemy w siłę, że nas jest coraz więcej, bo to jest takie budujące. Cieszę się, że jesteście szczęśliwe po prostu. Mam nadzieję, że wchodząc tutaj na kanał jesteście szczęśliwe, bo o to w życiu chodzi, żeby być szczęśliwym. Dobra, także podsumowując takie ostatnie zdanie, skąd mamy wiedzieć, że dobrze wspieramy rozwój niemowlaka? No i moje drogie, chciałabym bardzo, żebyście zaufały swojemu instynktowi macierzyńskiemu. Słuchajcie, w piątym tygodniu, gdzieś mniej więcej życia płodowego, yy, zaczyna się rozwijać yy, układ przedsionkowy, który jest odpowiedzialny za poczucie równowagi i ruchu u dziecka, no człowieka po prostu. I ten rozwój jeszcze trwa długo, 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 długo po porodzie, więc zobaczcie, że my nosząc i kołysząc dziecko, to robimy bardzo naturalnie, tego nam, nas nikt nie musi uczyć, że my mamy wziąć dziecko i je pokołysać troszeczkę i my już tym wspieramy właśnie rozwój przedsionkowo, przedsionkowy naszego dziecka. Więc to jest, zobaczcie, że my wszystko robimy instynktownie, nam tego nie trzeba mówić, my to wszystko wiemy, tylko zaufajcie sobie. Troszkę trzeba się właśnie może wyciszyć czasem od, od tych bodźców z zewnątrz, żeby zaufać całkowicie swojemu wnętrzu, żeby poczuć, że jest się naprawdę taką mamą, jaką trzeba być i że umiemy wszystko najlepiej. Bo wiem, że na początku człowiek się zastanawia, czy, czy dobrze podnosi. Właśnie, te pierwsze trzy miesiące, jeżeli chcemy już wspierać rozwój niemowlaka, to myślę, że warto poświęcić ten czas na tą pielęgnację, jakby zastanowić się, jak podnosić, jak przewijać, bo to ma ogromny wpływ później na dalszy rozwój dziecka. Już nie mówię o tym właśnie rozwoju motorycznym, ale na takie dam, dam przykład zmiany pieluszki. Jeżeli będziemy ją robić szybko, podniesiemy za nóżki, czy tam za samą pupę, wsuniemy tą pieluszkę, żeby szybko, to dziecko może dostać, jakby zdenerwować się na nas i to się może kończyć płaczem. Jeżeli dziecko często płacze przy kąpieli, to należałoby się zastanowić, dlaczego często płacze przy kąpieli. Może, nie wiem, mokra chusteczka mu nie pasuje, być może coś go, coś go drażni, być może za ciasne ciuszki, słuchajcie. <laughs> Ciuszki też się robią za małe dosyć szybko, lepiej zakładajcie za duże niż za małe, bo to będzie krępowało ruchy dziecka. Tak też możemy ograniczyć rozwój niemowlaka, zakładając za małe ciuszki. Tak, tak, moje drogie. Także lepiej za duże niż za małe, więc y, zaufajcie sobie, zaufajcie swoim instynktom. Wy dobrze wiecie, co robić, wy dobrze wiecie, jak wspierać ten rozwój, y, ale mimo wszystko w tym miesiącu będę Wam pokazywała zabawy, mm, może nie na konkretne miesiące, raczej na konkretne zmysły. Jak je pobudzać, jak się z dzieckiem bawić. No, także do zobaczenia, moje drogie. Mam nadzieję, że Wam się tutaj podobało. Ja jeszcze przejrzę, czy ktoś nie miał jakiegoś zapytania tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Nie ma, nie ma żadnych pytań. Jeżeli są to jeszcze prywatne wiadomości, możecie do mnie pisać. Było mi tutaj z Wami bardzo miło. Cieszę się, że byłyście i buźka. Do zobaczenia.